Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy przedstawiać naszego nowego członka gospodarstwa. Już jest trochę długo, nie mieliśmy czasu go nagrać. No, chcesz zjeść kamerkę? Chcesz zjeść? No, berneński pies pasterski. No. Bawi się Rocky. Rocky, gdzie jest piłeczka? Gdzie ty przemyciłeś piłeczkę? Rocky. Chodź, Rocky. Chodź. Rocky. Rocky. Stój. Stój. Rocky, chodź. Stój. Chodź. No. <laughs> Jak gwiazda idziesz po wybiegu. No. Oddaj piłeczkę. Oddaj piłeczkę. No, mała. Wszędzie Rocky. Chodź.